Który startuje w kasku czerwonym, w kasku żółtym Tomasz Gollob, w kasku białym Piotr Protasiewicz i w kasku niebieskim Tomasz Bajerski. Biały Piotr Protasiewicz. Już wszystko jest ustawione i poszła taśma startowa w górę. Piotr Protasiewicz wystartował spod taśmy najlepiej, ale Tony Rickardsson znakomitym manewrem Piotra Protasiewicza wypycha pod bandę. Korzysta z tego Tomasz Bajerski, ale również korzysta Tomasz Gollob, który wychodzi na pierwsze miejsce. Piotr Protasiewicz daleko z tyłu, a trwa walka o pierwsze miejsce. Tomasz Bajerski próbuje przy krawężniku. Tony Rickardsson pod bandą. Przed momentem Tomasz Bajerski był bardzo blisko, ale musiał zwolnić. Tomasz Gollob cały czas jest na pierwszym miejscu. Próbuje Tomasz Bajerski, który jeśli zwyciężyłby w tym wyścigu, wówczas na pewno byłby noszony przez gorzowskich kibiców na rękach. Tomasz Gollob cały czas pierwszy. To już końcówka przedostatniego okrążenia. Piotr Protasiewicz cały czas z tyłu, a trwa walka między dwoma Tomaszami, Bajerskim i Gollobem. Tony Rickardsson nie przeszkadza swojemu koledze z Gorzowa, blokuje Piotra Protasiewicza, a cały czas wynik remisowy. Jeszcze jeden atak, Tomasz Bajerski, nie udaje się i remis w wyścigu 15. Tomasz Gollob zwycięża, drugi Tomasz Bajerski, trzeci Tony Rickardsson, a czwarty Piotr Protasiewicz. Mecze pomiędzy Stalą Gorzów, teraz Pergo Gorzów, a Polonią Bydgoszcz zawsze były zacięte. Dzisiaj kolejny odcinek tego pasjonującego serialu. Gorzowianie remisują z Bydgoszczanami 45-45.